Cześć, dzień dobry, z tej strony Arleta, krzakowisko kropka p l. Dzisiaj opowiem trochę o roślinach gwiazdach, o takich, które się rzucają w oczy i które wiodą prym na rabacie. Zatem oglądaj. Dobrze jest mieć w swoim ogrodzie taką perełkę, taką roślinę wyjątkowo ozdobną, która ściąga nasz wzrok. Takich roślin jednak nie może być za dużo. To nie może być tak, że na jednej rabacie to my posadzimy same takie gwiazdy. Bo to jest tak jak w filmie. Jest obsada pierwszoplanowa i aktorzy drugiego planu i statyści, tak? Więc w ogrodzie jest tak samo. Tych bohaterów głównych nie może być w nadmiarze, no bo wtedy o czym byłby ten film? <laughs> Który to jest ten właściwy wątek? Jeden wątek, jeden motyw, jeden aktor. Tak też jest na rabacie. Tak jak mówiłam we wcześniejszym nagraniu, jest na przykład ta róża, róża, która jest królową na tej rabacie. No i jest ta róża i jest jej dwór. Te rośliny, które rosną wkoło, nie po to, żeby konkurować swoim wyglądem z tą różą. To róża jest tutaj tą królewną. Te rośliny pozostałe są po to, żeby podkreślić urodę tej róży, żeby kolorystycznie podbić trochę ten kolor kwiatu na przykład różanego, żeby pachniało, żeby pachniało nie tylko tą różą, ale na przykład lawendą, która rośnie dookoła. Podobnie jest z roślinami formowanymi. Jeżeli mamy dużo roślin, które są cięte, formowane, a tym bardziej jeżeli one są formowane w jakieś bonsaje, niwaki, formy takie naprawdę, które przyciągają bardzo naszą uwagę, przyciągają nasz wzrok, bo każda forma cięta będzie przyciągała wzrok bardziej niż forma naturalna. Wtedy taka forma cięta na rabacie też powinna występować pojedynczo. Pojedynczo, no ewentualnie podkreślona powinna być jakimiś mniej znaczącymi nasadzeniami, prawda? Więc jedna gwiazda na jedną rabatę wystarczy. Przy czym należałoby się zastanowić, czy naprawdę każda rabata powinna mieć swoją gwiazdę, bo to też nie jest oczywiste, że na każdej rabacie w ogrodzie, powiedzmy, mamy dziesięć rabat i na każdej z dziesięciu rabat jest to taka roślina, która aż daje po oczach. No niekoniecznie. Te rośliny ozdobne, o wyjątkowej formie, wyjątkowo jakoś piękne, albo które mają kolor liści na przykład taki, że ściąga od razu nasz wzrok w tą stronę, Sadzimy w miejscach, które chcemy podkreślić, do których właśnie chcemy ten nasz wzrok przenieść. Nie sadzimy ich na tle brzydkiej ściany sąsiada, bo wtedy, no, jak widzimy tą roślinę, to i od razu widzimy tło, które jest za tą rośliną. Jeżeli to tło jest brzydkie, to nie ściągajmy naszego wzroku w tamtą stronę, tylko oddalmy go, tym bardziej w przeciwnej, z przeciwnej strony zróbmy ten ozdobny taki akcent. Nie przesadzajmy z ilością tych takich wyjątkowych, nadzwyczajnych roślin w naszym ogrodzie, bo jeżeli będzie ich dużo, to one nie będą nadzwyczajne, one staną się zwyczajne, po prostu spowszechnieją pośrodku innych, równie wybitnych <laughs> jednostek. Któraś musi być tą przewodnią, na którą najbardziej zwracamy wzrok. Wtedy to kupowanie roślin ozdobnych ma sens. Takie jest przynajmniej moje zdanie. Jeżeli Twoje zdanie jest podobne, to zapraszam Cię do kursu projektowania rabat, gdzie więcej trochę mówię o roślinach właśnie takich ozdobnych, o tym, jak je umieszczać, rozmieszczać, rozplanowywać na rabacie, jak to sobie wcześniej wszystko wyrysować, zrobić, przygotować plan tej rabaty, żeby wiedzieć, co w którym miejscu posadzić i jak to będzie wyglądało za dziesięć lat, za dwadzieścia lat, żeby zobaczyć tą rabatę, zanim jeszcze pójdziemy po te rośliny, zanim je zakupimy, zanim je posadzimy do gleby, po to, żebyśmy mogli ocenić, czy nam się ten widok podoba, czy nie podoba, czy może wystarczyłoby zmienić jakiś jeden mały element, zamienić ich kolejność tych roślin na rabacie, zamienić rośliny miejscami. Naprawdę czasami wystarczą takie niewielkie niuanse, żeby dodać jakąś roślinę albo odjąć jakąś roślinę, która jest mało atrakcyjna, powiedzmy jest atrakcyjna tylko w jakiejś jednej porze roku. Może warto zamiast niej dodać roślinę, która będzie atrakcyjna przez trzy sezony. To są tego typu rzeczy, żeby z małej ilości nawet roślin zbudować coś, co będzie ciekawe, atrakcyjne, pozycyjnie ładne, żeby były rośliny kwitnące jedne po drugich, żeby o każdej porze roku coś się działo, żeby było ciekawie, żeby na każdym piętrze tej rabaty było coś atrakcyjnego. To wszystko tłumaczę w kursie projektowania rabat. Link znajdziesz w nagraniu. Bardzo serdecznie zapraszam. Pa, pa!